Pistacia lentiscus, czyli pistacja kleista, ma liczne synonimy w lekospisach, w literaturze. Znajdziemy ją także pod nazwą pistacja chia, pistacja mutica, pistacja terebinthus, czy też terebinthus vulgaris. Mastix, czyli guma czy gumożywica, gumi lentisci, gumi mastix, mastix levantica, resina mastix. To nic innego jak żywica, guma wypływająca po nacięciu kory na gałązkach, która zostaje następnie poddana wysuszeniu. Zawiera około jeden procent olejku eterycznego i jest uwzględniona przez farmakopeę europejską. Zawiera kwasy trójterpenowe, mastikadienon, izomastikadienon oraz kwas ursolowy. Ponadto trójterpeny niektóre mają postać alkoholi, na przykład tirukalol.
Olejek eteryczny znajduje się w mastix, czyli w tej gumożywicy, ilości od jeden do trzech procent. Przy czym dominują monoterpeny, na przykład alfa-pinen, którego jest nawet około siedemdziesiąt dziewięć procent. Z kolei liście, czyli folia Pistacia lentisci, stosowane są zarówno w stanie świeżym, jak i wysuszonym. Zawierają od jednej dziesiątej do trzech dziesiątych procent olejku eterycznego. W olejku eterycznym dominuje kamfen, pinen, terpinen, poza tym estern, różnego rodzaju alkohole oraz seskwiterpeny. Seskwiterpenów jest około dziewięć procent. Spośród flawonoidów wyróżniano mirycetynę oraz luteolinę. W liściach znajduje się też od ośmiu nawet do dwunastu, a czasem i szesnastu procent garbników. Gale pistacje terebintini, czyli inaczej pistacja terebinthus galen, zwane także w lekospisach jako Judenschote albo Pistacien galen, czy też Terpentin galen, to są właśnie narośla, jakie powstają na liściach wskutek nakłucia przez owady. W galasach dominują elagotaniny, których jest pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Poza tym trójterpeny, na przykład dammarendiol, dipterokarpol, erytrodiol, mastikadien kwas, mastikadienowy kwas, poza tym olea, oleanoaldehyd, tirukalol i oczywiście olejek eteryczny, którego jest około czterech procent. W medycynie ludowej stosuje się galasy w leczeniu krztuśca, kaszlu uporczywego, astmy, poza tym jako typowy środek ściągający, przeciwkrwotoczny, zamykający rany, owrzodzenia, sączące zmiany.
Można także z galasów uzyskać barwniki. Niekiedy są one dodawane do wina, do różnego rodzaju wódek w celach smakowo-zapachowych. Proszę Państwa, czasem na liściach też widać takie narośla, galasy, galle pistacia terebinthini, które powstają wskutek nakłuć przez owady. Takie galasy pistacjowe są przebogate w garbniki elagowe. Jest tych garbników nawet pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. I wyciągi wodne i wodno-alkoholowe z takich galasów były stosowane w leczeniu różnych bolesnych zmian w jamie ustnej, poza tym jako środek silnie ściągający, do pędzlowania dziąseł zapalnie zmienionych, także doodbytniczo przy hemoroidach, no i oczywiście na skórę. Doustnie natomiast jako środek przeciwbiegunkowy. Warto też wiedzieć, że z kolei żywica mastiksowa stanowiła materiał opatrunkowy na bolące zęby. Poza tym też smarowano taką żywicą rozcieńczoną w alkoholu zmiany nadżerkowe na dziąsła. Sproszkowaną żywicę, a także sproszkowane liście można dodawać do proszków do mycia zębów czy do past do mycia zębów, szczególnie wtedy, kiedy mamy takie tendencje do próchnicy. Poza tym, kiedy szybko powstaje w jamie ustnej na zębach osad nazębny, chociaż myjemy te zęby dwa, trzy razy dziennie. Taka żywica mastiksowa zapobiega powstawaniu płytki nazębnej i hamuje próchnicę zębów. Stąd właśnie w dawnej stomatologii taką żywicę wykorzystywano do okresowego zamykania ubytków zębowych. Oczywiście też tam czasami dodawano dodatkowe substancje lecznicze. Sama żywica natomiast zachowuje się tak jak mirra, czyli nadaje się właśnie do ochrony szkliwa zębowego, a także do leczenia słabych dziąseł. Również wtedy, kiedy nam się ukażą szyjki zębowe, wtedy też możemy stosować płukanki żywicy z odwaru z liści, a także z galasów pistacjowych.
Sam olejek eteryczny, hydrolat z liści, z gałązek, z żywicy nadaje się także do leczenia nieżytów układu oddechowego. Przy czym ma takie dosyć ciekawe działanie mastix, a także wyciąg alkoholowy z liści czy gałązek, bowiem z jednej strony orzeźwia, pobudza, z drugiej strony uspokaja. Czyli można powiedzieć, że działa uspokajająco na układ nerwowy, ale jednocześnie na umysł działa orzeźwiająco. Ma też wpływ przeciwkaszlowy, szczególnie syropy z dodatkiem mastiksa, czy też właśnie wyciągów wodno-alkoholowych z liści i gałązek. Z jednej strony jest to działanie wykrztuśne, ale zarazem trochę osuszające. Z drugiej strony jest wpływ powlekający, ściągający, zmniejszający wrażliwość błony śluzowej i przez to mamy efekt przeciwkaszlowy. Jeżeli cierpimy na zatrucia pokarmowe, to właściwie taką pistacją możemy bardzo szybko się wyleczyć. Także też proszę nie być takim bezradnym po wyjeździe do Europy Południowej, bowiem jest tutaj ogromny zasób cudownych surowców, które nam mogą pomóc przy biegunce. Nie uciekajmy od razu do loperamidu, który działa tylko objawowo, ale starajmy się właśnie też wyleczyć to przekrwienie, to zapalenie, ten wysięg w przewodzie pokarmowym, a także starajmy się związać toksyny i zarazem je wydalić. I myślę, że pistacja kleista jest do tego między innymi oczywiście doskonała. Warto też wiedzieć, że stosowano te środki także przy bólach stawów, bólach mięśni, przy takiej sztywności mięśni. To z kolei nawiązuje do wpływu substancji trójterpenowych, takie jakie też znajdziemy w olibanum czy w żywicy mirra, bowiem one mają właśnie wybitny wpływ hamowania autoagresji immunologicznej, jednocześnie stanu zapalnego w obrębie chrząstki, mięśni czy tkanki łącznej właściwej.
Hypericum empetrifolium. Jest to dziur-, dziurawiec, który występuje w rejonie Morza Śródziemnego. Nie znalazłem informacji o jego zastosowaniu w lecznictwie w Grecji, czy też nawet w medycynie ludowej Grecji. Jednakże ukazały się ciekawe badania ośrodków naukowych Jordanii w dwa tysiące dziewiątym roku, które wykazały, że ten gatunek dziurawca, czyli Hypericum empetrifolium, zawiera hiperycynę, pseudohiperycynę, protohiperycynę, protopseudohiperycynę oraz athyperfirynę.